YTfeksiak i dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Starsa. Normalnego Brawl Starsa. I tak, jest to sezon bardzo fajny, bo dzisiaj mamy sezon, to jest mój ulubiony sezon, bo mam bardzo tutaj fajne rzeczy teraz. Różne fajne. I dzisiaj spróbujemy coś z tego dostać na początku, to może. Ale no nie wiem, pogram w kilka gier. No i tak, więc zaczynamy. I pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, lajkować i subskrybować, lajkować i dzwonić na wszystko, żebyście regularnie mieli takie filmy, kiedy chcecie, byście wiedzieli. No i tak, widzowie, mam 9, teraz aktualnie mam 94 subskrypcje i chciałbym to zmienić, żeby mieć 100. I widzowie, bardzo bym was prosił, bo ja miałem 100. Ja miałem 100, tylko dosłownie po godzinie nagle miałem 92. 93 i mi odjęliście właśnie, więc dlatego chciałbym, żebyście mi, no wiecie, trochę dali tych subów. W sumie starczy 6. 6 subów. 6 subów. Jezu. Sorry, że tak dziwnie mówię, tylko po prostu dzisiaj tak dziwnie mam. No tak dziwnie się czujecie, więc no. Więc pamiętajcie, żeby zostawić tego suba po tym odcinku. Jak pooglądacie, to po tym odcinku, żebyście to zrobili właśnie. Będę wam bardzo wdzięczny. Bo jesteście moimi kochanymi widzami, po prostu kochanymi. Kochańszych nie miałem. Kiedyś prowadziłem inny kanał i na tym starym kanale nic, miałem bardzo mało subskrypcji, miałem tylko 10. No i miałem mało. Teraz dzięki wam, że mam teraz was tak dużo. Kurde, przegrałem. No sorry, że jestem taki słaby, po prostu ja tylko rok gram w Brawl Starsa. Ja coś tam widziałem. Nie wiem, ale chciałem się bić już te 100 subów. Bo ja was, widzowie, ja was bardzo lubię. Jesteście moimi najkochańszymi rodzicami. Jezu, jakimi rodzicami, widzami. Sorry za błąd. I chciałbym, żebyście mi No ten, bo chciałem wbić te 100, później będzie 10, 1000, później będzie 10 tysięcy, później będzie 20 tysięcy, później będzie 100 tysięcy, później będzie milion, później będzie 20 milionów, ale to za jakieś chyba 15 lat, 20 milionów, później 40. Jak ja będę miał już srebrny przycisk, to ja się będę tak cieszył. I w ogóle widzowie, bo tak myśliłem nad specjałem na 100 subów i pomyślałem, że specjałem na 100 subów będzie takie coś, że w Minecrafcie wybuchniemy ponad milion TNT. TNT, milion TNT. No, będzie się działo, będzie się działo. No tak, więc widzowie, to będzie krótki filmik, bo ja tylko to zdobyję. No i kończymy dzisiaj film. Zbieram teraz na Amber. Później 100. I sorry widzowie, że jeszcze mam nick Tyrapa, bo patrzcie. No. Od 60. No. A to chyba... O nie. To muszę chyba zrobić nowy klub. I widzowie, jak chcecie, to tutaj dołączajcie do klub Fortnite. Ale muszę to nazwać do klub YTfeksiak. Oj, co to jest? Nie chcę tego. Zobaczmy w karnecie. O! Tak! Jest! Jak będę miał 1000, to patrzcie. Zrobimy takie coś, ja go opuszczę. Opuszczam klub. I patrzcie, utwórz klub. I można od 1000. Więc zrobimy dzisiaj klub Feksiak. Cel mamy 2. A to zdobyć, to coś. Jezu, nie! Sorry widzowie. To zdobyć i zdobyć... Nie, nie chcę. I zdobyć, utworzyć klub nowy. Więc widzowie, musicie mi dzisiaj w tym pomagać. Lecimy. Muszę wygrać bardzo dużo rund. Nie no, aż tak dużo nie. Około 5. Albo 4. Nie wiem. Tak za dobrze nie znam się na matematyce. Kurde, mogę sobie wziąć Edgara. Jestem bardzo dobry Edgarem. A nie mówcie jak ośmiobitem. A niestety w ogóle w tym nowym sezonie na ośmiobita nie mam tego wzmocnienia, tego, no jak to się nazywa, ostrego. Tylko na razie mam na Edgara, tego mojego drugiego zadymiarza ulubionego. Piperka to jest mój trzeci. Piperkę lubię sobie nią grać czasami.
<coughs> Ja nią teraz przed chwilą zdobyłem. Jak teraz ją zdobyłem, to teraz zbieram na Amber. A tylko to niedawno, jakiś tydzień temu chyba. Nie. Kurde, za mocni są. GG, przegramy. Jest 1 na 2. Jest 2 na 1.
Let's go. It's party
W ogóle dzisiaj, widzowie, grałem w Fortnite'a, bo dawno nie było żadnych filmów w ogóle z Fortnite'a. Ale opowiem wam taką jedną sprawę. Gościu miał, grałem skład reaktywacji i ja zginąłem, jak już było, już się nie reaktywowali. To nagle gościu miał teammate'a, było 2 na 1, mój teammate i mój dwóch teammate'ów i ten. I jak się nazywa? I ten gościu. I ten gościu miał 1 HP, a moi mieli po 100. I nie wiem, jak on to zrobił. On jakąś bronią, albo chyba miał cheaty, zabił ich tak normalnie i wygrał. Co to? O. Widzowie, nie przejmujecie się, to później to odczytam, bo są prywatne sprawy.
Come get it. Goodness gracious.
Okej. Jest koniec. Nie. Czemu ja zawsze jako pierwszy ginę? Nienawidzę ginąć. No i pięknie. Pierwsza runda. No co to kurde jest? No sorry, widzowie, się wnerwiam. A mnie to wkurza. A w ogóle teraz aktualnie jestem w Turcji. Mogę wam później nagram film. Shorta nagram. Ok? Bi-di-di-di-di. O kurde! Da la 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 la. Chicken. Steve love. Ja jestem głupi. Nie no. Ej, widzowie, mam do was pytanie. Czy po tym filmie zasubskrybujecie? Jak zasubskrybujecie, dajcie lajka. Jak nie zasubskrybujecie, to napiszcie w komentarzu. A po prostu napiszcie w komentarzu, czy zasubskrybowaliście. I napiszcie, kto mnie lubi też. Zone. Już jest. Okej, zone od boku jest. O kurde. Nie, nie, przegramy. GG, przegramy.
Come get it.
Chyba tylko cię nie zdobyjemy. Tak sądzę. Nie wiem, zostały nam 3 albo 2 rundy. Wygrana. Jak teraz nie wygram, to biorę Edgara. Tak mówię.
I'm sugar and spice.
Nie, on już mnie zabija. No co jest? Nie.
Goodness gracious.
Jest! Zabiję go. On mnie. <laughs> Okej, dead. Nienawidzę paperki, przysięgam, od dzisiaj nienawidzę paperki. No jest na hita, jest! 8! To jest jeszcze jeden mecz. Nie. Na 2 mecze to będzie. 2 mi zostaną. Co za... Sorry. <laughs> Nie no. 10 minut już trwa ten film. Już 11.
I could do this if I wanted to.
A, to sobie okej. Pik, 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 pik. Jednak nie pik, pik. Okej. Co tu się odwala? Ale impreza. Ale się dzieje. Co on próbuje? Ten Spike. Ja bym już go dawno zabił. Przysięgam. Już by dawno była następna runda. Tak serio? To bym zagrał ze Spike'iem. Znaczy ja mam Spike'a, ja mogę. Proszę, zgiń od tej strefy. Jest! Już!
Lubię Edgara, bo on jest fajny na blisko. W ogóle zadymiarze na blisko bardzo dużo zadają. Tak zauważyłem, że na daleko bardzo mało, a na blisko bardzo dużo. Taki instant. Taki jest, instant. Jest, ostatni mecz jeszcze. Nie! Mamy! Już chyba.
This is so lame.
Trochę. Co? Jeden! Jeden! Co? Jeden! Nigdy w życiu tak nie miałem, naprawdę nigdy. No może miałem dwa razy tak. Nie pamiętam. A, ja pamiętam, jak nagrywałem, jak zdobywałem Maxa, to wtedy. Też miałem tak samo miałem. Musimy to teraz wygrać. Okej, nie mam szans, bo ja kontra Edgar jestem
Fly like an eagle.
spalony. Edgar kontra Edgar to jest najgorsza rzecz, jaka mogli Brawl Stars wymyślić. Jest? Pierwszy? Nie. Już wolę być. Sign out. Musimy to wygrać. Jepi. Jepi. Sorry. Mnie życie wkurza. Mnie życie wkurza. Ruda tańczy jak szalona. Sorry. Mój błąd. Łop! Ale jaka strefa. Ruda tańczy. W ogóle napiszcie mi w komentarzach na takim jednym filmie, co wy chcecie, żebym nagrywał. Bo ja nawet nie wiem, co ja mam nagrywać. Teraz bardzo dawno nie nagrywałem z gier. Ja po prostu nie wiem, co ja mam nagrywać. Czy ja mam Minecrafta nagrywać, Brawl Starsa, Co? Stumble Guysa? Po prostu nie wiem.
This is so lame.
Musicie mi napisać, co chcesz. Telefon ode mnie. No proszę, teraz to muszę wygrać. Żeby nie było Edgara. Jest! A są... O kur... Elita.
I could do this if I wanted to.
Elita, elita! Widzowie, widzieliście to, że mi zlagowało? Tak przysięgam, jak do niego podeszłem. To jest taki słaby internet w tej Turcji. Jest! Są szanse.
W ogóle chciałbym... W ogóle czytałem, widzowie, że youtuberem się jest od jak się ma 100 subskrypcji. Okej, jest 1 na 1. PL! Jest! Jest! Pokonany! Sami na mija.
I could do this if I wanted to.
Jestem taki... A nie, jeszcze widzowie. Jeszcze trzeba...
Fire extinguisher?
Nie, nie chcę. Jeszcze trzeba zrobić jedną rzecz. Trzeba to odblokować. Wygraj 5 bit w rankingowym. O! I patrzcie, mam 500 i 500. Razem nam to da
Oh, sugar and spice.
1000. Okej, to robimy to. Musimy dwie rundy wygrać. Tylko. No kurde, kogo by tutaj wziąć? No ten, co mi zajumał, kurde, Edgara. Śmieć. Wypadaj. Ja go teraz właśnie dotykam stopą. Ej, widzowie, powiedzcie, że jestem głupi. Przysięgam, jestem głupi. To się śmiejesz. Brzydkie czyski masz, wiesz. Jestem taki głupi, za przeproszeniem. Jest! O!
I could do this if I wanted to.
Okej, lubię tą mapę. No i prawie zawsze wygrywam.
Leave me alone.
Zabrałem. Teraz lecimy tu. Tylko nie mamy. Save.
Get away from me.
Okej, ulta.
Leave me alone.
Dead. Okej, nawzajem się zabiliśmy.
I could do this if I wanted to.
No zbieraj. Proszę.
Get away from me!
Uciekaj! Spike! Nie! Nie! No nie!
I could do this if I wanted to.
Idziemy z pomocą. Nie, nie idziesz, nie idziesz. Side. Jest! Wygrana, GG. Wygrana! O, złoto 3.
Come get it.
Brąz 3 mam na Edgarze już.
Lol. I could do this if I wanted to.
Kurde, ale boli. Okej. Jedna runda. Jedna runda. Okej. Nieważne, czy przegram, ranga nie jest ważna, ale tylko, żebym, kurde, wygrał. Wystarczy jedną rundę. Jak to wygram, to będę po prostu pod wrażeniem. Zrobię fiko, zrobię salto, o, tak powiedzmy.
So lame. Get away from me! So awesome.
Dead. Trzeba, tutaj jak uzbieramy, nawet nie trzeba liczyć, to nie trzeba nawet czekać, tylko od razu. Uzbiera, to tak będzie. Sajdzik? Sajdzik? Dostał. 11. No dobra, trzeba spadać. Śmieci za wygraną. O kurka. O kurka podwodna.
This is so lame.
Ana samani nananda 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 eweni sami bamba lalanda.
I could do this if I wanted to.
Idealne nam te 6 śmieci potrzebne. Ba la la li la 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 la. Side. Side. Side Ashtik. Side Ashtik. Yes! Samina mia. Robię salto. Widzowie, robię salto.
Wanted to.
Robię salto. Słyszycie? Sami to słyszycie. O kur... Ała. Żyję! Poleciałem na łeb. Ała! Moja głowa. Moja dupa. Nie no, tak. Które są, jest takie podobne? No nie wiem, to weźmiemy. Nazwa klubu? K, L, U, Y. Nie, nie dłużej. Widzę. Klub. Y, T, F. Ta muzyka. Klub Y, T, F, Ksiaki, A. Opis. Tylko widzę. Tylko S, U, B, S, K, R, Y, P, N, C, Y, T, F, E, Ksiak. F, K, Feks, jak. Wymagane puchary damy 200. Albo nawet 0. Wszyscy będą mógł. Otwarty. Pro. Co to jest? Prowadziny. Widzowie, za 5 sekund powstaje nowy klub. 5, 4, 3, 2, 1 i 0! Widzowie, od dzisiaj dołączacie do tego klubu. Może będę dawał wam administratora, różne rzeczy, więc pamiętajcie, ten klub. Napiszę jeszcze witam. I tak widzowie, od teraz gramy w mega bufet, mega świnie i tam będzie.
Ok? Od teraz, odtąd macie grać mega buff. No nie musicie, nie musicie, ale żebyście tylko dołączali. Więc bye bye i my będziecie mogli pisać sobie w klubie. I bye bye.